Cześć, Lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym, nie wiem którym, ale w którymś odcinku z MovieStarPlanet. Tak, dokładnie tak. Kilka dni temu pisałam do Was na YouTubie, yy, czy chcecie MovieStarPlanet, no i napisaliście, że tak. Yy, podałam Wam karmelkową lottę jako ja i zaraz się zalogujemy i zaraz będziemy wypełniać na nowo te wszystkie zadania, które kiedyś robiłam. Ja jestem w tym momencie bardzo podekscytowana i mam nadzieję, że Wy też. I jeżeli tak, to oczywiście dajcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. Będę wiedziała, że chcecie więcej odcinków z MovieStarPlanet. I słowo na dziś. Słuchajcie, wszyscy napiszmy słowo na dziś. Niech to będzie słowo na dziś pod tytułem hashtag różowe włosy. Nie, nie mam różowych włosów, spokojnie, nie mam różowych włosów, ale akurat były na ekranie różowe włosy, więc tak, niech będą hashtag różowe włosy. I jeżeli chcecie, żeby wasz komentarz pojawił się w kolejnym odcinku, to koniecznie napiszcie go w komentarzach na dole, napiszcie komentarz i on się pojawi, któryś na pewno się pojawi, tak. Więc co? Zalogujmy się. I teraz się obawiam. Obawiam się, że to będzie głośne. Bo pamiętam, że zawsze mm, MovieStarPlanet było bardzo głośne. E, tak, zakręcimy kołem. Słuchajcie, nie mam V I P-a, bo nie mam. <laughs> No i tyle. Nie chcę V I P-a, nie ma sensu. Yy, Okej. Yy, kręcimy i zobaczymy, ile nam się uda wykręcić. Może sto dwadzieścia, może sto dwadzieścia. Nie, oczywiście dwadzieścia. Oj, wiedziałam, że będzie bardzo głośno. Muszę sobie przyciszyć w słuchawkach, bo to jest po prostu tragedia. Okej, słuchajcie, jeżeli macie ochotę mnie zaprosić do znajomych, to oczywiście zapraszam. Zapraszajcie mnie. Ja oczywiście będę Was przyjmować nawet na odcinkach, jeżeli macie ochotę, także nie ma, nie ma problemu. E, przebrałam swoją postać, tak, przebrałam swoją postać, bo e, wyglądała tragicznie. E, I co my mamy, słuchajcie, do zrobienia? Pocztę Wam nie pokażę, ale wejdźmy w aktywność. Oj nie, nie wchodźmy w aktywność, jeszcze nie wchodźmy w aktywność. Boże, ja dobrze przyciszyłam, dobrze. Mamy prezent do odebrania. I w zwierzaczkach też jest prezent. Uwaga, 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 będzie prezencik, jest prezencik. Zobaczcie, mam piętnasty, prawie szesnasty poziom. Mam czterdzieści cztery diamenty i trzy trzysta pięćdziesiąt cztery coiny. I jeżeli macie ochotę mi wysłać prezent, to wyślijcie. Ja go otworzę oczywiście na, na odcinku, ale pod warunkiem, że on będzie darmowy, że nie będziecie musieli na niego wydawać pieniędzy, bo wydawanie pieniędzy na takie błahostki jest głupie. Nie róbcie tego. <laughs> Nie róbcie tego. Ok, mamy dwa zadania w karierach. I zaraz się do nich tutaj dobierzemy. Czas na kino. Zobacz dzieła swoich znajomych Movie Stars. Okej, rozpocznij. Idź do miasta filmów i oceń pięć filmów. Miasto filmów. Yy, I muszę wejść w filmy.
I jakie my tutaj mamy filmy? Proszę bardzo, obejrzymy, jak to się ogląda. Tak się ogląda. Obejrzyjmy, słuchajcie. Obejrzyjmy. O, bo, Jezu, tylko że mój internet bardzo, yy, bardzo lami ostatnimi czasy. Przez to, że wszyscy są na kwarantannie i wszyscy siedzą w domu i wszyscy coś robią na internecie. Okej. Okay. Ocenimy oczywiście na piąteczkę, no bo <laughs> dlaczego miałabym inaczej oceniać? Już, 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 spokojnie. Obejrzyjmy sobie inny filmik. Dam, dam, dam. Kolejny film. Królewna Śnieżku. Śnieżku. <laughs> Królewna Śnieżku. O nie, to będzie od, tytuł odcinka. Królewna Śnieżku. Mhm. Tak, tylko wiecie, internet, te sprawy. Trochę słabo. O, i w ogóle źle mi się nagrywa, w sensie obcina mi na dole. No ale trudno chyba. Teraz tego nie przestawię, wybaczcie, źle wykadrowałam sobie. E, moment. Tam pałać, w słońcu lśnimy, w złoty coś tam, weselny dzwon powiedzie nas na tron, to w sercu mym, coś tam, coś tam. Mm? Ambitne, słuchajcie, ambitne. Piąteczka leci. Ja zdobywam pieniążki. <laughs> Jeszcze trzy filmy, słuchajcie. Jeszcze trzy filmy. Internetowe Dzieci ulicy. Dobra, niech będzie Dzieci ulicy. W ogóle ostatnio mam taką zaczepistą fazę na y, The Walking Dead, bo nigdy nie oglądałam. Jestem teraz w połowie piątego sezonu. Proszę, tylko nie spoilerujcie. Błagam, tylko nie spoilerujcie. Nie chcę wiedzieć, co będzie później. Dobra, oglądamy, nie? No, no i tyle. Piąteczka leci. Okejka. Dla nas też lecą pieniążki. Eee, ja i moi przyjaciele. O, zakochani, odcinek dziewiąty. Mam nadzieję, że to nie będzie trwało pięćdziesiąt minut. Tylko wiecie, jakiś taki krótki filmik. Bo ja tu tylko, wiecie. No, ja tu tylko jestem... E, po pi- o Jezu, dwadzieścia osiem sekund. Dobra, oglądamy! Przeszli po wodzie.
No. <laughs> O, jakie to słodkie. <laughs> Wiadomo, o czym myślą dziewczynki. Masakra. E, dobra, jeszcze, jeszcze jedno. E, przyjaźń na zawsze, impreza. Dobrze, obejrzymy imprezę. Przyjaźń na zawsze. Friends forever, friends forever. Friends forever. Ach, ten mój internet słaby jest. O! Ding dong, ding dong, ding dong. Boże, to trwa trzy minuty. I <laughs> co ja włączyłam? Dlaczego takie długie filmy robicie, przyjaciele? No cóż, no włączyło się, no to teraz oglądamy, tak? A, a nudno. Co tam u ciebie? Nudno. No spoko. Może zrobimy imprezę. O! W obecnych, w obecnych czasach raczej to by nie przeszło, no ale jeżeli możemy zrobić imprezę, to zróbmy tę imprezę. Pójdę po gości, świetnie, nie zaprasza się gości, teraz się chodzi po gości. O, i mamy gości. <laughs> A ona lata? Dlaczego ona lata? Ja nie rozumiem. Ale nie tu chodźcie? Mm. O, w kuchni. Świetnie. O, to robimy party! <laughs> Ale zaraz, gdzie Vera? A kto to Vera? O, jest Vera. Patrzcie, to jest Vera. To jest Vera? Vera, przestań się wygłupiać! Boże, jaka muzyka. <gasps> Vera, nie ma jej już. O kurczaki. Co to się w ogóle dzieje? O, ja was normalnie śm- Nie, no ale ktoś... Ktoś miał, kurde, ym, pomysł. Słuchajcie, ktoś naprawdę miał dobry pomysł. Co, nie mogą wyjść? Nie, jednak wyszły wszystkie. Czyli co? Nie ma imprezy, bo nie ma Wery. Bez Wery nie ma imprezy. Kiedyś nie było imprezy bez crunchipsów. Teraz nie ma imprezy bez Wery. O, to się w ogóle położyła. <laughs> Wera. Wercia. O nie, dał mi truciznę. Masz, napij się tego, będzie ci lepiej. Ciekawe czego. To na pewno nie woda. Może to odtrutka. Wiem, gdzie on teraz jest. Gdzie? <laughs> Kradnie z impreza, ja muszę iść do domu. Aha, czyli przyszła na imprezę, żeby iść do domu. No spoko, okej. Dobra, to co robimy? Co zrobimy, sorry? Jak on tak lubi imprezy, to zróbmy w domu, w pokoju, to go złapiemy go. <laughs> To go złapiemy go. No, no i co? Aha, dobra. Dobra, robimy pułapkę. O, to będzie dobre. Ostatnia minuta, słuchajcie. Robimy imprezę. Nie, robimy pułapkę. Nie, robimy imprezę. To co w końcu robimy? Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. U, z łuku, maleńka. Kung fu ćwiczyłam. No i pozamiatane. <laughs> Przecież to Vera. Czy nie? No to Vera, no pewnie, że to Vera. O Boże, nie myślałam, że to będzie takie genialne. <laughs> O mama mia. Czemu udawałaś? Bo chciałam, żeby była ciekawsza impreza. No kurde, zajebisty pomysł. Zaje... Naprawdę super pomysł. Udawałam, że mnie otruto po to, żeby impreza była fajniejsza. No świetnie. Grunt, że dostaliśmy punkciory. Masz piąteczkę. I mamy zadanie zaliczone, słuchajcie. Mhm, ta, mhm. Odbieramy, odbieramy nagrody, odbieramy. Wszystko nasze, wszystko nasze. Y, czy ja to mogę jakoś za... A, dobra, za wszystkie zadania wykonać. Jak wszystkie zadania? Przecież mamy jeszcze jedno chyba, nie? Tutaj mamy uszczęśliw... O Jezus, dziś swoich fanów rozdaj cztery autografy. No to się nie uda, słuchajcie, to się na pewno nie uda. Y, ze względu na to, że mm, tak, zaczynam na nowo w moviestarplanet. Także mm, no nie, no nic tutaj więcej nie mamy. Fiu, fiu, fiu. A poczekajcie, bo ostatnio odbierałam jakieś nagrody. Gdzieś w moim profilu chyba. Tylko nie jestem pewna, czy nie mam więcej nagród do odebrania. Nie, nie chcę. O, come on. Czy tutaj coś mamy do odbioru? Nie. Nie. Hm. O matko boska. No, trochę będzie roboty, słuchajcie. Trochę będzie roboty, no ale no co zrobimy? Nic nie zrobimy. E, gry, czat, zakupy, zwierzaki. Wejdźmy w gry. Co jest w grach? Ubierz się. Zwariowane karty, tylko do przyjaciół. Wybieg i quiz. Dobra, ubierzemy się, co? Ubierzemy się, czy nie? Oczekiwania na innych graczy. <laughs> Stonki na Jamajce są koks. <laughs> O Boże. Ubierz się jak bohater. Ach, kurde, tylko ten internet dzisiaj u mnie tak bardzo ssie. Dobra, jestem super bohaterem. Więc niech wyglądam jak super bohater. Dobra, niech będzie. Zrobię sobie chociaż dwie rundy. Kurde, brakowało mi tego. No, Róża, oceniaj. Szybciej oceniaj. Nie no, zaje... <laughs> mega ze mnie bohater, nie? Pewnie znajome. O, jestem judge! Wow! Jestem normalnie teraz kim? Ym, sędzią. O, właśnie, może być sędzia. Dobra, dziewczyny się przebierają. My nie wiemy za kogo, ale czekamy. Zaraz zobaczymy, jak będą wyglądać. I zobaczymy, która z nich będzie najbardziej, najbardziej, najbardziej przystojna. Mhm. No tu dałabym te. No, sorry, ale ma fajną kieckę. Ubierz się jak zwierzę. Hmm. No dobra. Pokaż, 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 no, pokażcie mi to. Dół garderoby to yy, włosy może takie kolorowe i dodatki, buciki takie może. To, to, to nie wygląda jak zwierzę zupełnie. Ale gdybyśmy tak zrobili... Oj kurde, teraz to już zlamiłam. <laughs> No jak? Skąd one mają takie dodatki? O Boże. Przecież ja przegram. <laughs> Ubierz się jak czarny, świetnie. Mm, ubierz się jak czarny, wszystkie jasne włosy, nie? O, kolorowe ubrania, świetnie. Tylko zanim to mi się wszystko wczyta, to wiecie. O, to, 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 to. I to. No, załóżmy, że prawie na czarno, tak? Prawie na czarno. Buty! A, dobra, bo to ten. Dobra, niech będzie. I pewnie znowu jakąś koleżankę wybierze. No, no. Pff. A ja byłam tak pięknie ubrana, hello. Dobra, ubierz się jak emo. O, jak emo. To będzie na pewno taka kiecka. Mhm. I takie coś, i takie włosy, i takie... O, no chyba, że, chyba, że takie dłuższe włosy. Tylko szkoda, że nie ciemne, nie? Dobra, dajcie te. Niech będzie. <laughs> To, żebym się ubrała jak emo. <laughs> O to. Dostanę punkt, proszę. Chociaż jeden. Błagam. Niech mi ktoś wybierze. Błagam.
No i co? Jest! Wygrałam! Wygrałam! Juhu, dobra. Ubierz się jak sport, tak? No dobra, to niech będzie to, bo tylko to mi się <laughs> pokazuje. Spodenki, to i takie włosy i to. Poproszę. Za mało czasu, słuchajcie, za mało czasu, bo mi się to wszystko bardzo długo wczytuje. No dobra, niech tak będzie. Załóżmy, że jestem sport. A spodni nie zmieniło. Dobra, dajesz. Zobacz, ja jestem super sporty. Ja jestem super sporty. Ja jestem sporty. Nie no, ta wygra przecież, nie? Mogę się założyć, słuchajcie, mogę się założyć, że ta wygra. I uwaga. Nie, ja wygrałam. Ja, ja wygrałam, juhu. Dobra, jestem judge'em. Teraz będę judge'ować, nie? I uwaga, czekamy, słuchajcie, ciekawa jestem, co będziemy wybierać. Za kogo się dziewczyny przybiorą? Za kogo się przebiorą? Nie mam pojęcia, ale zaraz się dowiemy. Boże, ja nie myślałam, że to jest takie fajne. A w to bardzo długo nie grałam. O, chyba z trzy lata. No dobra, i co mamy? Co mamy? Yy, najmodniejszy dla wariuje, czyli dla jakiegoś szalonego, tak? Najbardziej szalony. Może Stefan? Dobra, kto ma najmniej? Ona ma najmniej. Niech będzie. Ma najmniej, niech dostanie. Upe, u, ubierz się jak na pokaz mody. Uuu, no to tak. Dajmy długie włosy. Kiecuszkę. E, mogę to w ogóle zdjąć? Nie mogę w ogóle tego nie zdjąć. Ale za to dajmy takie buciorki. Mhm. I dobra, i chyba nic więcej nie mogę. To, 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 to zmieniło? Dobrze zmieniło. Juhu. <laughs> Chyba wygram tę rundę, słuchajcie. Chyba wygram. No, Stefan, wybieraj, wybieraj mądrze. Zobacz. A, to ja miałam sukienkę, fajną sukienkę. Jak mam się ubrać jak strażak? Jak mam się ubrać jak strażak, jak ja mam tutaj... Ja pierdziuśkam. Nie mam pojęcia. To wcale nie jest... Nie mam w ogóle... A! Dobra, dajcie to. Ale to wcale nie jest strażak, a inne? O tak! <laughs> W kieckach! No, jak strażak na pewno w kieckach. Mhm. No, najlepiej. osiemnaście minut, uwierzycie w to, jest osiemnaście minut odcinka, ja chcę to wygrać, <laughs> słuchajcie. Jak do gotowa-, jak gotowanie, tak? Mhm. Jak gotowanie. Okej. Czy to mi się coś w ogóle zmieniło? Dobra, te spodnie, te buty i bluzkę może. Te? No, całkiem spoczko, podoba mi się.
No ta ma fartuch. Wiedziałam, że któraś będzie miała fartuch. Noż kurczę blaszka, no. Dlaczego ja takich fajnych ubrań nie dostaję? No. Jest mi smutno. Ty, no ja już się ubrałam jak gotowanie. Wybieraj, kto, kto wygrywa. No, no, no wiedziałam. Wiedziałam, że wygra, bo przecież miała... <sighs> Miała, dobra. Y, jak szpieg, tak? Okej, więc bandana na oczy, jakiś taki t-shirt z odznaką, y, zwykłe te i buty. Nie wiem, dlaczego tych spodni w ogóle nie mogę zdjąć. No ale co zrobimy? Nic nie zrobimy. Dobra, jeszcze dajmy to. Hmm. Załóżmy, że prawie <laughs> jesteśmy... Hmm. Ona wygra. Mm, nie chcę, żeby ona wygrała. Ja wygrałam! Jest! <laughs> Dobra, to teraz jestem judge'em. Teraz ja będę wybierać, kto wygra. Ja będę wybierać. Chcę to wygrać, słuchajcie, chcę to wygrać. Jeżeli ten odcinek nawet będzie dwadzieścia pięć kurde minut, to ja chcę to wygrać. Ja chcę to wygrać. Dobra, przy, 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 przy. Przyjmujemy, przyjmujemy. I uwaga, uwaga, uwaga. Na, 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 na. LOL. LOL, tak? LOL. E, ona mnie zaprosiła do znajomych. Wiecie co? To będzie chamskie, ale... Ale... <laughs> Zaprosiła, to dam. <laughs> Ubierz się jak hip-hop. O, to będzie dobre. I... I to. To będzie dobre. I to będzie dobre. I to chyba wszystko. Gdzie ja jestem? Tutaj jestem. No, no, całkiem spoczko. Może być, tak może być. Obczajcie to. Obczajcie to, nie? Jaka jestem w ogóle hip-hopowa lala. <laughs> No. Buni. Mhm, jak Buni. Jak króliczek, tak? Dobrze, dajmy zielone włosy. Takie coś, kiecuszkę i buty na obcasiku i w ogóle to. Uff. Dobra, wyglądam idiotycznie. Mój Boni. Nie, te buty zupełnie nie pasują. Dobra, niech będzie tak, że jestem zielona. Czy dostanę chociaż... Nie, nie dostanę za kreatywność. Przecież ta wygra, no. Ale jestem na trzecim miejscu i dostałam dwieście pięćdziesiąt. I jestem szczęśliwa, bo dołączyłam gdzieś tam w połowie. Dobra, słuchajcie, <laughs> a dzisiaj będzie za tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę. My słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku. Także czekam na wasze zaproszenia i mam nadzieję, że będziemy się razem świetnie bawić. Także trzymajcie się do następnego odcinka i cześć!